Drodzy rodacy, szanowni państwo, kończymy rok dwa tysiące dziewiętnasty, witamy dwa tysiące dwudziesty. Skąd ja to wiem? Bo ja się uczę. Ja się cały czas uczę. Ja się, ja się cały czas, drodzy państwo, uczę. Ja kalu uczę. Abecadło z pieca spadło, Ala Makota, Jarek Makota, Andrzej ma długopis. Ja się cały czas uczę, kochani. Cały czas się uczę. Jakim słowem możemy podsumować ten kończący się rok dwa tysiące dziewiętnasty? Myślę, że słowami jesteśmy Ameryką Europy. Tak, kochani, jesteśmy Ameryką Europy. Skąd to wiem? Bo ja się uczę. Ja się cały czas uczę. Mówią złośliwcy, ci, którzy zazdroszczą nam sukcesu, wrogowie Polski, że podwyżki, że coraz wyższe ceny, inflacja. A ja mówię tak, tak, wiem o tym, bo ja się uczę, ja się cały czas uczę. Ale im większe podwyżki, tym większe pensje. I powiem Państwu więcej, w tym nowym roku, jeżeli podwyżki będą naprawdę duże, ogromne, to wydrukujemy pieniądze, dodrukujemy pieniądze, żeby żyło wam się Państwo lepiej, bo możemy to zrobić i żadna kasta nam tego nie zabroni, bo jesteśmy w Polsce, a nie w Unii, bo jesteśmy w złotym, a nie w euro. Skąd to wiem? Bo ja się cały czas uczę. Uczę się jak kalu uczę. Ja uczę się zjeżdżać na nartach. Potrafię już jeździć stylem jodełkowym. Ocieplenie klimatu to są ekoideologie, to są bzdury, to jest głos wrogów lewaków i gender. Skąd to wiem? No bo się oczywiście uczę, drodzy Państwo. Ja się cały czas uczę. I w tym nowym roku życzę, abyśmy wszyscy się uczyli. A efektu cieplarnianego nie ma, wręcz przeciwnie. Jest zimno. W moim rodzinnym domu, z którego się wywodzę, zawsze był grzyb na ścianie, była pleśń. Wiało i przeciąg. Zawsze człowiek zgrzytał zębami. Dlatego mam te zęby takie starte. Skąd to wiem? Bo się, bo się uczyłem. Całe życie się uczę i się uczę. Uczę się rządzić samodzielnie. I coraz lepiej mi to wychodzi. Dla dobra Polski. Nie ma śniegu w Polsce, ale jest w Alpach. I tam jeżdżę na narty. Tam trenuję styl jodełkowy. Jeżdżę już prawie samodzielnie na nartach. Bo się uczę. Bo się cały czas uczę, drodzy Państwo. I w tym nowym roku życzę, abyśmy wszyscy się uczyli. Uczę się otwierać drzwi, uczę się trasy. Uczę się obsługiwać zapalniczki, komputera. Ja się cały czas uczę.
Najpiękniejszą dla mnie nagrodą jako rezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, który urzęduje w pałacu, jest głos rodzin szczęśliwych, że żyje im się lepiej, mają więcej środków finansowych, szczęścia, polskości i dumy. I dla mnie jest to też wielka radość. Często podkreślają ci zwykli ludzie, że wyczyściliśmy burdel po poprzednikach, że tego burdelu już nie ma. I to jest piękne, drodzy Państwo. Więc nie wierzmy tym wrogom Polski, którzy mówią o kamienicy Mariana, o jakiejś podkarpackiej Sodomie Gomorze. Skąd to wiem? Bo ja tam byłem. Byłem tu i tu, wielokrotnie byłem. Dlaczego? Bo ja się uczę. Ja się, drodzy Państwo, cały czas uczę. Uczę się również w tych przybytkach. I tak się uczyłem, tak się uczyłem, aż popieprzyłem, zaczerwieniłem i spuściłem. Bo ja się cały czas uczę. Temu służy program pięćset plus. Żeby nas się rodziło więcej. Ja się cały czas uczę. Kochani rodacy, Polacy, prawdziwi Polacy, bo pisowscy, przepraszam, piastowscy, ale przecież to jest jedno i to samo, bo ja się uczę, ja się historii uczę. Ja wiem, co to znaczy uczyć się. Symbolem mojej rezydentury jest pałac, długopis i narty. Dlaczego? No kochani moi, bo ja się cały czas uczę jeździć na nartach, samodzielnie już. Uczę się pisać, zwłaszcza podpisywać. W tym pałacu mieszkać, uczę się obsługiwać kuchenkę, zamek, klucze, zlew, kran, wannę. Ja się cały czas uczę. Kochani moi, życzę zatem, aby ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty był dla nas rokiem wielkiego szczęścia, prawdziwej polskości. Nie dajmy się. Jesteśmy dumnymi pisowskimi Polakami. Pisowskimi, bo piastowskimi. Szczęśliwego nowego roku życzy rezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Dość obłudy, niech inni grają w te dudy. Wesołego, szczęśliwego nowego roku, kochani.